Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.
Dzień dobry Państwu, kłania się Rafał Kwaliński w Radiu Gozdawa. Dzisiaj moim gościem jest pan prezydent Lech Wałęsa, z którym będę chciał porozmawiać może trochę o polityce, ale głównie o wędkarstwie. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Jak tam zdrowie? Zapytam się na samym początku.
Było i nie ma.
<laughs> To tak jak z młodością, prawda? Młodość też była i już nam uciekła. Zostało tylko.
No to podobnie, tylko w drugą stronę.
Panie prezydencie, proszę powiedzieć tak na samym początku, jak to się stało, że wędkarstwo było przez jakiś czas zapewne bardzo aktywnym, poza polityką, ważnym wydarzeniem w pana takim życiu hobbystycznym?
No, wie pan, jak pan zapewne wie, urodziłem się w wojnę, 43 rocznik.
Tak.
Po wojnie była straszna bieda, nie było co jeść. A więc ratowaliśmy się, uzupełniając dietę rybkami. Wtedy było dużo takich oczek wodnych w tamtym terenie, więc tych ryb było dużo. Więc one pozwoliły nam przeżyć do obecnych czasów.
Czy wędkarstwo w ogóle później w latach 60., 70., już pomijam przed pana takim działaniem związkowym, było też, miał pan czas, czy to już tylko było takie od czasu do czasu hobbystyczne?
Przypominam moje hasło. Gdyby w wodzie były ryby, wędkarstwo straciłoby smak.
<laughs> No chyba coś na czasie zostało.
Z tym, że ja wie pan, miałem wielki szacunek, mam do dziś, więc nie męczyłem nigdy mocno rybek. No jak mówię, dzięki rybkom przeżyliśmy, a więc teraz to tylko bardziej tak wypoczynkowo traktuję łowienie. Łowię tylko dla siebie, sam łowię, sam oczyszczam i sam zjadam.
Czyli tak na dobrą sprawę wędkarstwo już zostało tylko i wyłącznie jakby konsumpcyjnym aspektem i relaksacyjnym. Czy jakąś technikę wędkarstwa pan preferował, preferuje?
Tak, dokładnie tak. Jestem w każdej dziedzinie samoukiem, a więc nie klasycznie, nie teoretycznie, tylko tak jak mi to pasuje.
A co pan pamięta z takich ciekawych dla siebie wyjść nad wodę i coś, co utkwiło panu w pamięci, poza tym, że nic pan nie złowił?
O, nic nie zrobił, to często się zdarzało i zdarza. Natomiast, no, ale ja wybieram takie miejsca, gdzie wiem, że tam trochę ryb jest.
Czy używa pan jakichś swoich tajników wędkarskich?
Nie, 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 nie. Na różne pszeniczkę, kukurydzę, a i na dżdżownicę.
Mhm. Czy jak był pan aktywnym prezydentem Polski, jak przygotowywano panu wyjazdy, to w tych rozpiskach i w dyskusjach były przedstawiane na przykład zainteresowania rozmówców poza granicami kraju i trafiał pan na jakieś takie właśnie osoby, które wędkarstwem się między innymi interesowały?
Nie, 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 wie pan, ja jako praktyk w każdej dziedzinie, każdy wyjazd pytałem się tych, którzy proponowali czy ustawiali wyjazd, po co ja tam jadę.
<laughs>
I wtedy, kiedy mi udowodniono, że są racje mojego wyjazdu, to przygotowałem swoje pomysły, jak osiągnąć to, po co właściwie jadę. I tylko brałem udział w takich wyjazdach.
Proszę mi powiedzieć, jak patrzy pan jako praktyk i wędkarz taki aktywny swojego czasu, jak pan ocenia teraz to, co się wydarzy albo wydarzyło od lat 40. do obecnej chwili w tym świecie naszym przyrodniczym i polskim?
No, wie pan, nie poprosiliśmy rolników, by uprawiając rolę, no jakoś mieli jakiś taki pas, jakieś takie nie do końca doorywać do tych różnych oczek, bo tak oni doorywali do oczek, nawóz spływał i to wszystko zarosło. Tam już nie ma prawie w ogóle tych oczek, tam gdzie ja łowiłem ryb. I to jest prawdopodobnie w całej Polsce, że rolnicy, no właśnie, zbyt dobrze uprawiali, to wszystko ściekało, te nawozy sztuczne szczególnie, no i to spowodowało, że te wszystkie oczka drobne pozarastały.
Myśli pan, że na przykład jest szansa, żeby w najbliższych czasach troszeczkę się świadomość zmieniła, czy raczej zostaniemy z tym, co teraz mamy?
Nie, ja bym chciał to odbudować i te oczka odbudować, no ale to musi być zgoda i zrozumienie rolników, aby nie dorywali do końca, aby zostawili pas jakiś taki wolny, by te oczka się utrzymały, by nie zarastały tak szybko.
Mhm. Czy Polski Związek Wędkarski jest dla pana ciekawym jakby taką organizacją społeczną pod względem tego, co się dzieje? Nie wiem, czy pan poza polityką jeszcze jakieś informacje śledzi, co się dzieje w Polskim Związku Wędkarskim.
Nie bardzo się interesuję, choć w tych czasach, kiedy byłem mało znany, no to tam parę razy mnie złapali i jakieś tam kary mi dawali. To kojarzę ze związkiem, a potem z kolei już mnie nie karali, już mi dawali upoważnienie, wszędzie mogłem łowić. A więc zmieniają się losy człowieka.
Ukarali pana za brak dokumentów, czy za to, że złowił pan ryby niewymiarowe?
No, nie, z reguły za to, że tam było nie wolno łowić, że trzeba było pozwolenie mieć, a kartę rybacką, ja brałem kawałek gałęzi, <laughs> kawałek sznurka i łowiłem. A więc nie miałem jakichś prawidłowych rozwiązań.
<laughs> Natomiast wędkarstwo de facto bardzo mocno się zmieniło na tej przestrzeni czasu. Jak pan łowił na samym początku, a teraz, czy nawet rekreacyjnie teraz, duży postęp taki w tych wędkarskich narzędziach?
Oczywiście bardzo duży. I ja miałem już potem piękne wędki, a obok stał chłopaczek, który miał kija i jemu się brały ryby, a mnie na te piękne wędki nie chciały brać.
Może były za piękne.
No może tak, no coś w tym jest.
Natomiast jakby z młodych lat pamięta pan, czy więcej ryb było zdecydowanie, czy to z biegiem czasu jakoś tak wszystko się normowało albo spadało? Bo tak większość wędkarzy mówi, panie, tak jak pan powiedział, nie ma ryb, więc...
W tamtym czasie było bardzo dużo ryb, bardzo dużo łowiliśmy różnymi koszami, takie z wikliny, woda przeciekała i biegaliśmy w tym i tym się łowiło i było tak dużo ryb, że naprawdę jest to w każdym oczku. I z tym, że to coraz mniej, coraz mniej i potem ta chemia wykończyła rybki.
Jeżeli miałby pan gdzieś się wybrać na ryby, to jaki rejon Polski by pan sobie upatrzył?
No jak pan mówiłem, moje hasło jest, gdyby w wodzie były ryby, więc jeszcze tam, żeby nie przemęczyły, bo miałem takie miejsca, że tak mocno brały, że mnie zmęczyły, więc to niedobrze. Ja na wypoczynek jechałem, a nie po to, żeby bez przerwy szarpać ryby. No.
<laughs> Ale niektórzy łowią właśnie, żeby jak najwięcej złowić, jak największe ryby. A pan tutaj mówi, że pana ryby męczą.
No tak, tylko że ja z reguły jeździłem i jeżdżę po to, żeby wypocząć, a nie znęcać się nad rybkami. I w związku z tym jeżdżę tak, żeby właśnie, żeby nie za bardzo brałem.
Panie prezydencie, a patrząc na taki świat polityczny, to Myśli pan, że posiadanie karty wędkarskiej, czy na przykład jedna opłata krajowa jest to dobry pomysł, czy to należałoby wszystko pozmieniać, odwrócić o 180 stopni, jak karty wędkarskie zlikwidować, jak właśnie zrobić jedną opłatę, bo Wody Polskie wprowadziły na swoje wody jedną opłatę za korzystanie.
Wie pan, za mało wiem na te tematy organizacyjne, więc no tu nie mogę się wypowiadać. Ja bym chciał, żeby było jak najwygodniej, jak najmniej problemów, ale jednocześnie byśmy i szanowali, i pozwalali rybom żyć.
Natomiast patrząc na tą politykę, którą mamy, myśli pan, że ci, którzy rządzą naszym krajem, mają coś poukładane w głowie w kontekście przyrody?
I tylko w kontekście przyrody, ale i w polityce nie mają dobrze, moim zdaniem, poukładane.
A od czego to może zależeć?
Chyba no, ta demokracja czasami wybiera demagogów, populistów, bo ładnie mówią, ładnie obiecują, a nie fachowców i nie ludzi, którzy by coś więcej zrobili. Za mało praktyków mamy w polityce i nie tylko, a za dużo teoretyków.
Przeciwnicy w latach 80. i 70. pana też tak mówili, że jest pan demagogiem.
Wie pan, oczywiście ja musiałem czasami uprawiać, bo chciałem czegoś dokonać i bez jakiegoś takiego prostego, demagogicznego przedstawiania, no trudno byłoby osiągnąć. A ja nie chciałem uprawiać demagogii, ja chciałem coś osiągać. Nie dla siebie, tylko dla Polski.
I jakby pan podsumował ten swój czas, no bo nie ukrywajmy, no, poświęcił pan swoje całe życie dla tej kwestii Polski, tak ogólnie mówiąc.
Panie, <laughs> możemy wyliczyć. Proszę pana, połowę długów umorzono dzięki mojej przede wszystkim pracy. Wyprowadzone wojska sowieckie, to przecież to ja to zrobiłem. Traktat rosyjsko-polski poprawiłem, bo rządy z czele olszewskiego rządu tak spartolili, żebyśmy do dziś mieli wojska. A więc proszę pana, tylko za same wyprowadzenie wojsk już jestem dumny i tylko to by wystarczyło do moich osiągnięć.
To patrząc na to, co się dzieje na wschodniej stronie, na Ukrainie, jakby pan to skomentował?
Proszę pana, dojeżdżając do końca XX wieku, musimy zmienić koncepcję postępowania. Do końca XX wieku silniejsi wchłaniali słabszych, często siłowo.
I natomiast na koniec XX wieku zostały dwie koncepcje. Ta siłowo, którą Rosja uprawia i Chiny, i koncepcja, którą uprawia reszta świata, to znaczy przez NATO, Unię, ONZ, a więc demokratyczne na zasadach, że masz ochotę, to wstępujesz i właśnie to jest ta koncepcja nowa. Pytanie dla mnie jest, która koncepcja dzisiaj zwycięży? Czy chińsko-rosyjska, czy ta nowoczesna, pokojowo-demokratyczna?
A jak pan uważa, która jest silniejsza i która w świadomości społecznej ma szansę przebicia?
Wie pan, ta siłowa, to znaczy atom, straszenie i tak dalej, no to ona w tej klasie silniejsza, a w klasie demokratycznej, wolnościowo, rozwojowo, no to jest lepsza ta właśnie, ta nowsza, no i właśnie, czy siła, czy mądrość.
Myśli pan, że te działania polityczne, które są wspierające stronę ukraińską w tym konflikcie, w tej wojnie i w ogóle w społeczeństwo, jest to dobra koncepcja? Dlatego, że co niektórzy, no, starsze pokolenie mówi, że to niepotrzebne było zaangażowanie Polski w te rozgrywki, bo my nic z tego nie będziemy mieli.
Więc najprościej można powiedzieć, kto stosuje Stary Testament, a kto Nowy. Ja jestem ze Starego, ząb za ząb, oko za oko. Ale Nowy Testament mówi jednak pokojowo, inaczej argumentami. Więc musi pan wybrać, który testament.
Myśli pan, że to wtedy daje jakby prawo do tego, do takiej oceny? Czy to było prawidłowe, czy też nie? Czy to kwestia, bo Nowy Testament powstał właśnie w przeciwieństwie do Starego Testamentu.
No i właśnie teraz też koncepcja po XX wieku jest pokojowa przez Unię, NATO, ONZ, a stara jest przez Moskwę, Pekin.
Wszyscy zarzucają jakby tą kwestię, że za bardzo w minionym wieku, bo to tak należy określić, wszyscy głaskali Rosję. A teraz są wszyscy przeciwni temu, co Rosja robi i jak działa. Czy nie uważa pan przez to, że przecież piastował pan stanowisko prezydenta i miał pan dostęp i był pan zwierzchnikiem sił zbrojnych Rzeczypospolitej, to te wszystkie działania miały na celu właśnie zdominowania, uzależnienia, podporządkowania pod rosyjskie dyktando?
Proszę pana, <laughs> Należało zrobić następny ruch, kiedy nam się udało rozwalić Związek Sowiecki, należało rozliczyć Rosję za komunizm i wymusić na Rosji zmiany, które by gwarantowały pokój i rozwój. I ja chciałem tego dokonać, ale wielcy tego świata nie pozwolili mnie, złapali mnie za ręce, nie udowodnili, że nie można tego w tamtym czasie zrobić, bo okazało się, że najgorsza broń z terenu Związku Sowieckiego jest tam w tych właśnie republikach, których ja chciałem uwolnić. I one nawet nie wiedziały o tej broni, do dziś nie wiedzą, że mają na swoim terenie taką broń. Tak jak Polacy nie wiedzieli, że mieli głowice atomowe w różnych miejscach w Polsce. I w związku z tym wielcy tego świata, wiedząc o tych zagrożeniach, wiedzieli, że to oni by nie konserwowali, nie wiedzą, co mają i to by doprowadziło do nieszczęścia. I w związku z tym zostałem przekonany, przestałem zmierzać w tym kierunku. Ale to już 40 lat temu, kiedy ja to chciałem dokończyć, to myślę, że i Stany, i świat się przygotował i może teraz zrobić to, co ja nie mogłem wtedy.
No bo właśnie konkludując w tej kwestii, mamy wojnę na wschodniej stronie. Rosja jest agresywna. Grozi też użyciem właśnie atomowych rozwiązań. No i cóż się przez te 40 lat zmieniło poza tym właśnie punktem rozpatrywania? Przecież też rozbrojono Ukrainę z bomby atomowej na rzecz.
Proszę pana, oczywiście można myśleć tak, a można myśleć inaczej, że jednak to, co teraz mamy, to jest nieprawdopodobnie. Błąd Putina spowodował, że cały świat widzi, że trzeba wpłynąć na to, by Rosja zmieniła się. Musimy pomóc uporządkować Rosję. I nigdy nie będzie już takiej dogodnej sytuacji, by zmobilizował się cały świat w tym kierunku. Nie wybaczą nam pokolenia, jeśli teraz nie wymusimy porządek w Rosji. A porządek jest prosty. Naczelnik państwa rosyjskiego nie może mieć więcej jak dwie kadencje pięcioletnie, bo to nie Stalin, to nie Putin, to system polityczny Rosji powoduje, że takie zagrożenia. I dlatego musimy przekonać Rosjan, którzy też giną, do wojska ich powołują bez pytania i też jak cały świat ich dzisiaj nie poważa, a więc, ale przez system, który mają. Więc przekonajmy każdego Rosjanina, że dla jego dobra razem pomóżmy zmienić im system polityczny. Jeśli to nie będzie skutkowało, to idźmy w drugim kierunku. Rosja jest zbudowana przez zdobywanie innych słabszych. Tak jak dzisiaj chcą zdobyć Ukrainę, tak cała Rosja jest w taki sposób budowana. W związku z tym trzeba podnieść te narody, udowodnić, że mieli kiedyś swoje państwa, że wymordowano ich przywódców, że przeniesiono całe narody na inne tereny, że ich zrusyfikowano. I to jest możliwe, to jest dłuższa droga, ale tylko na tych dwóch kierunkach powinniśmy mocniej pracować niż teraz pracujemy.
Bo przy pierwszej koncepcji, którą pan jakby rysuje, to jest małe prawdopodobieństwo, bo tak mocna indoktrynacja i patrząc jakby historycznie, społeczeństwo rosyjskie no jest bardzo podatne i oni uważają, że to, co car obecny mówi, co poprzedni mówili, jest ważne, koniec, kropka. Natomiast ta druga droga, o której pan mówi, czyli wzmacniania ekonomicznego, pomaganie, przyłączanie, jest zdecydowanie chyba lepsze i faktycznie jest to długi, długi proces. Natomiast czy myśli pan, że te społeczeństwa, no, podróżując po tym świecie, rozmawiając z różnymi ludźmi, czy my mamy takie same zbieżne interesy między Azją i Europą?
Proszę pana, do końca XX wieku państwo, kraj to był największy interes. Stąd wojny robiono różne rzeczy dla kraju pojedynczego. Technologię doprowadziliśmy na taką wysokość, kiedy nie mieści się ona w tych państewkach, w tamtym układzie. Nawet pandemia nie mieści, nie da rady rozwiązać pandemię jednym krajem. I w związku z tym musimy powiększyć struktury zorganizowania. Jak nasi pradziadowie wymyślili rower, trochę technologii, to zrobili państwa, kraje. I to trwało do XX wieku, ten pomysł. My w międzyczasie zbudowaliśmy taką technologię, która nie mieści się w tamtym zorganizowaniu i trzeba zrobić kontynenty, a nawet globalizację.
Jakby pan podsumował to, co się u nas w kraju, już tak na koniec, to, co się u nas w kraju dzieje. Przez te 7 lat państwo jest rządzone przez osoby, które do niedawna i dawno, dawno temu by w ogóle nie miały nic do powiedzenia, a jednak okazało się, że demokracja na to pozwoliła. Pozwoliła, czy w ogóle taka jest możliwość i taka jest cecha demokracji?
Problem jest, ludzie rozsądni wiedzą, że musimy powiększyć struktury. Ale jak powiększyć struktury, kiedy mamy różnicę w rozwoju, kiedy narobiliśmy sobie krzywd? Stanęły przed nami trzy wielkie problemy, które musimy wydyskutować, by je rozwiązać. Pierwsze, jaki fundament proponujemy pod te nowe czasy? Kiedy tak stawiamy problem, pojawiają się dwie koncepcje fundamentu. Połowa świata chce budować na wszelkiego typu wolnościach, Druga połowa mówi nie, najpierw uzgodnijmy wartości, z tego podziału nie możemy wyskoczyć. Potem jest pytanie drugie, a jaki system ekonomiczny pod tą nowe czasy? Jak pan wie, są dwa systemy wielkie, komunistyczny i kapitalistyczny. Komunistyczny teoretycznie jest lepszy od kapitalistycznego, bo tam zapisane te równości, te sprawiedliwości, tylko on jest nie do zrealizowania. Natomiast kapitalizm jest rywalizacja, często nieuczciwa, ale jest prosty i się da zrealizować. Więc komunizm trzeba było odrzucić, a kapitalizm wprowadzać. Ale kapitalizm był dobry na tamten układ, państewka, kraje, wyścig szczurów ktoś nazwał, kto kogo za ile nam obrobi. Więc <laughs> ten kapitalizm trzeba trochę poprawić. Zostawić gospodarkę wolnorynkową, a wszystko inne trochę pozmieniać. Tamten kapitalizm spowodował bezrobocie, bo słabsi odpadali. Teraz ten nowy kapitalizm ma odszukać bezrobotnych i zagonić do pracy. I trzeci problem stoi przed nami, jak poradzić sobie z demagogią, populizmem i oszustwami polityków w tej skali wielkiej, większej niż państwa kraje. Więc widzi pan, tamta epoka upadła, pojawiła się nowa, a my jesteśmy pośrodku. Jedno padło, drugie nie powstało. Ja ten czas obecny nazywam epoka słowa, dyskusji, jak ta Polska, jak ten świat ma wyglądać. Musimy wydyskutować, pan musi mnie przekonać, ja pana, zacznie się budowanie. Na razie przekonujemy się.
Myśli pan, że edukacja jest tym kluczem do rozwiązania, bo patrząc po tej edukacji, którą mamy przez ostatnie lata i mamy teraz XXI wiek, a szkoły nasze tkwią w XIX wieku i w technice uczenia też właśnie z XIX wieku. Przepisywanie z tablicy tego, co jest w zeszycie czy w książce, z powrotem do zeszytu i tak dalej. Czy to nie jest tym problemem, o którym właśnie pan mówi?
Tak. I edukację, i szkolnictwo musimy też poprawić. W tamtym czasie, kiedy ja dochodziłem do szkoły, to robiono z nas encyklopedię. Jak najwięcej wiadomości nam wrzucano. Dzisiaj trzeba nauczyć, jak znaleźć w encyklopedii, bo jest tak dużo informacji, że już nie można być jedną encyklopedią. I w związku z tym wszystko musimy to pozmieniać i dlatego tego nie zrobimy, jeśli pan mnie nie przekona, co trzeba zrobić, co pierwsze, co następne, no to nie wyjdziemy z tego, więc dyskutujcie jak najwięcej, by pojawiły się pomysły i ludzie, którzy wiedzą, co mamy na te czasy robić.
No, może to też i zła droga będzie, bo jak to takie powiedzenie jest, jak rozmawiasz z dwoma Polakami, to masz trzy problemy. Więc
To i źle i dobrze. Na te czasy to dobrze, że jest tyle pomysłów, bo teraz tylko problem, żeby ktoś mądry, paru ludzi mądrych zebrało te dobre, a złe odrzuciło.
no to taką konkluzją kończymy naszą rozmowę. Państwa i moim gościem był prezydent Lech Wałęsa. Dziękuję bardzo serdecznie. Porozmawialiśmy troszeczkę o rybach i troszeczkę o polityce. Ten świat, który na przemian się splata.
Dzięki.
Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.